Część pierwsza. Czy wiesz, że na ziemi też mieszkają anioły? Zapewne słyszałeś o ziemskich aniołach, które wspierają innych, a w ich towarzystwie czuć wyjątkową harmonię i spokój. Jak rozpoznać ziemskiego anioła? Może sam jesteś jednym z nich. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, naciśnij serduszko po prawej stronie. W komentarzu wpisz tak. A będę mogła tworzyć więcej takich filmów dla ciebie. Są cechy charakteru, a nawet wyglądu przypisywane ziemskim aniołom. Pierwszym jest szczególna wrażliwość i empatia. Ziemskie anioły źle się czują, przebywając w hałasie i tłumie innych osób. Przytłacza je nadmiar emocji, płynących jednocześnie od wielu ludzi. To nie nadwrażliwość, a wyjątkowy dar współodczuwania. Ziemskie anioły nie akceptują przemocy, ani w formie słownych sporów, ani agresji fizycznej. Ciekawe, że ziemskie anioły wyglądają na młodszych, niż są w rzeczywistości, jakby czas się ich nie imał. Najczęściej to ludzie o wyjątkowej urodzie i aurze. O kolejnych cechach ziemskich aniołów opowiem w następnych filmie.